Kto to jest pierwsza dama?
Ja wiem, co to jest pierwsza dama. Pierwsza dama to jest taka pierwsza kobieta, czyli pier...
Pierwsza kobieta prezydenta.
Tak, pierwsza kobieta prezydenta, co się ożeniła z nią.
Prezydent, prezydent ma kilka żon.
Proszę?
Prezydent ma kilka żon, no bo jak...
To ile żon ma pan prezydent?
No nie wiem, no bo, ale jak jedna zginie, no to może mieć drugą.
No, bo prezydenty mają na zapas żony przecudne.
Ile tych żon on ma?
Ja wiem, idzie sobie przez ulicę, jak patrzy żona, to bo jak się mu spodoba, to od razu ją bierze i kolejna żona. I potem kolejna, kolejna, kolejna.
On ma sto żon po prostu.
Ale zaraz, czekajcie, to co jest najważniejsze w pierwszej damie, czyli żonie prezydenta?
Ha! Ja wiem, e, e, całe ciało.
Proszę.
Żeby ona swoim stylem się ubierała, a jeżeli mu się nie spodoba, to trudno. Możemy sobie znaleźć innego męża, to żaden problem.